Hejo, heja, co nam dzisiaj w duszy gra? 29, piątek 29 sierpnia 2025 rok, 21:21 czasu angielskiego. Chciałabym to tutaj zweryfikować razem z wami pewne wypowiedzi Tymochowicza. Tu jest nagranie z 28 sierpnia 2025. No i tutaj odnośnie jak to się robi 20 lat później. Od 12 minuty 17 sekund. Słuchamy.
Potem tę butę, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, przejęła Platforma Obywatelska. To zawsze mnie kłuło w oczy, to zawsze mnie irytowało. Ja byłem wychowany na innych wartościach, na poszanowaniu wszystkich ludzi. Nigdy nie kategoryzowałem ludzi, nie klasyfikowałem na lepszych i gorszych. Natomiast to wyjątkowo mocno się przeczuwało, wyczuwało. Potem tę butę, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, przejęła Platforma Obywatelska. To zawsze mnie kłuło w oczy, to zawsze mnie irytowało. Ja byłem wychowany na innych wartościach, na poszanowaniu wszystkich ludzi. Irytowało. Ja byłem wychowany na innych wartościach, na poszanowaniu wszystkich ludzi. Nigdy nie kategoryzowałem ludzi, nie klasyfikowałem na lepszych i gorszych.
Nigdy nie klasyfikowałem ludzi na lepszych i gorszych. 20 lat później buta, tutaj chodzi o butę. Teraz tak, nie klasyfikował na lepszych i gorszych. Tutaj chcę pokazać fragment z filmu, jak to się robi. Tu Roma udostępniła, tu jest napisany 2006 rok, ale jak przesłuchiwałam ten film, jak oglądałam ten film, to w którymś momencie, że to 2004, no ale nie wiem, że to dokument z 2006. Może w 2006, nie, no dobra, nie będę tutaj ten. Tu chciałabym wam fragment puścić z tego filmu, 4 minuta 20 sekund. Słuchamy.
Kto pani zdaniem bezwzględnie nie powinien być dla nikogo autorytetem, a szczególnie dla ludzi młodych na przykład?
No cóż, na przykład pan Lepper.
Niestety nie kwalifikujemy pani. Dziękujemy jednak za przyjście.
Nigdy <laughs> nie klasyfikował na lepszych i gorszych. Tutaj mamy, czyli tak, tutaj mówił no, o innym wychowaniu, że go irytowała buta. Teraz mamy tutaj ten sam film, jak to się robi, inny fragment, 30 minuta, 47 sekund. Słuchamy.
No, powiedzmy sobie szczerze, wypadło to nieźle. Mówiliście nieźle. I powiedzmy sobie szczerze, bez emocji sobie powiedzmy, chujowe jest to społeczeństwo. Przepraszam za szczerość.
Nigdy nie kategoryzował ludzi. Tu dziewczynie podziękował. No, a teraz tutaj co robi? To 20 lat wcześniej. Tutaj mówi swoją opinię 20 lat później. W każdym bądź razie tutaj słuchamy dalej.
Po prostu. Polacy mają w dupie wszystko. Ludzie w całej masie są dość debilowaci. No, należy powiedzieć sobie prawdę. I należy, jeżeli chcemy oddziaływać na masy, musimy dokładnie znać psychikę debila.
Nigdy nie kategoryzował ludzi. Psychologia debila, co powtarza też w tym projekcie Q-Logos. Słuchamy dalej.
Pamiętajmy, że żadna ideologia tego społeczeństwa nie ruszy. Mam nadzieję, że teraz jakby widzicie, że żeby być skutecznym, nie można nie być cynicznym. Nie można, bo będąc otwartym, szczerym, będąc sobą,
Ale tu chodzi o cynicznym, jeszcze żebyście to słowo wyłapali.
że żeby być skutecznym, nie można nie być cynicznym. Nie można, bo będąc otwartym, szczerym, będąc sobą, nic nie zdziałacie. Nic po prostu.
My nie mamy żadnej ideologii, nic. I bardzo trudno mi jest na przykład znaleźć coś, co będzie mnie gdzieś tam, w co będę mógł wierzyć, albo co będzie mnie mogło pociągać.
Ale z drugiej strony ludzie potrzebują jakiejś ideologii. No czyli mówiąc brutalnie, mamy rynek na to. Czyli trzeba mówić to, co chcą ludzie usłyszeć i wykorzystać socjotechnicznie to brutalnie.
Czyli cynizm.
Czyli trzeba mówić,
Trzeba mówić to, co ludzie chcą usłyszeć.
no czyli mówiąc brutalnie, mamy rynek na to. Czyli trzeba mówić to, co chcą ludzie usłyszeć i wykorzystać socjotechnicznie to brutalnie, cynicznie
Wykorzystać socjotechnicznie. Jak?
chcą ludzie usłyszeć i wykorzystać socjotechnicznie to brutalnie, cynicznie, socjotechnicznie wykorzystać.
Socjotechnicznie.
Tak.
Ja się zastanawiam, czy ja chcę być z wami.
Ona tutaj troszkę tak niewyraźnie, ale powiedziała, ja się zastanawiam, czy chcę być z wami. Także
Moje zdanie jest takie, że zdecydowanie ci odradzam. Powinnaś raczej zająć się innymi sprawami.
no i tutaj dziewczyna sama odchodzi i teraz odnośnie cynizmu lecimy dalej. 53 minuta i 6 sekund. Jest normalnie, słuchamy.
Cześć, Waldek z tej strony. Ja mam takie pytanie do pana Tymochowicza, bo wszystkim dobrze wiadomo, że pan wykreował jednego człowieka, który nas reprezentuje.
Tak.
Ja muszę powiedzieć, że ja za tego człowieka, no może się nie wstydzę, ale jak na niego patrzę, to po prostu źle mi się robi. I właśnie taki człowiek nas może reprezentować w parlamencie w Brukseli. Taki człowiek nas reprezentuje jako parlamentarzysta.
Tak.
I ja nie wiem, czy pan chce za to pokutować, czy pan się, jak pan w ogóle...
Proszę pana i jednocześnie wszystkich proszę o chwilę uwagi. Ja wykonywałem swoją pracę. To jest po prostu, to była moja praca. Natomiast
Ja wykonywałem swoją pracę. To była moja praca.
przychodzi taki moment w życiu, kiedy sobie sami zadajemy pewne pytania. Ja sobie te pytania zadałem. Spotkałem wspaniałych młodych ludzi, którzy dzwonili, przychodzili do mnie i mówili, że chcą coś zrobić, chcą coś zrobić sensownego.
Bo ja mam bardzo mieszane uczucia.
Chcą coś zrobić sensownego. Tutaj dziewczyna podziękowała za te metody, cynizm. I teraz tak, odnośnie tutaj co Leppera, czyli tak, tutaj dziewczynie podziękował za to, że no, powiedziała, że Lepper nie powinien być, czyli tutaj tak jak gdyby przyjazną ręką Tymochowicz był dla Leppera, dał wyraz temu, że podziękował tej dziewczynie. Czyli to było za kulisami, że tak powiem, jako kulisy jakieś, że załóżmy to nie było nie wiadomo jak publiczne, chociaż no, jest to nakręcone jako dokument, ale może nie było to nie wiadomo jak popularny ten film, może nie był, nie wiem. W każdym razie ja dopiero dzisiaj ten film obejrzałam. A tutaj w radio, jak się wypowiadał, to Powiedział to, co ludzie chcą usłyszeć.
Przychodzi taki moment w życiu. Wszystkich proszę o chwilę uwagi. Ja wykonywałem swoją pracę. To jest po prostu, to była moja praca.
Czyli w wykreowaniu Leppera to była jego praca, wykonywał swoją pracę. Bo to chyba 2004 rok był, dobra, 2004, 2006. W każdym razie Tymochowicz się wiele razy chwalił i na Lepperze się wybija i wybijał. Zresztą mogę tutaj jeszcze pokazać, chociażby na żywo ma, ale to była premiera puszczona. Wprawdzie tutaj ma małą oglądalność, ale tego miał dużo swoich jakichś wypowiedzi na temat Leppera na różnych kanałach i tam miał bardzo dużą oglądalność. I teraz tak, czy wtedy, w tamtych latach Lepper był twoim przyjacielem? Tak powiedziałeś, Tymochowicz, o swoim przyjacielu. Czy wtedy jeszcze nie był Lepperem? Czy dopiero jak został zabity, no, przepraszam, <laughs> no, wymsknęło mi się, no bo jest taka opinia, że Lepper został zabity, zamordowany. W każdym razie, czy dopiero po śmierci Leppera tak się wykreowałeś, panie Piotrze Tymochowicz? To nie był film. To było ich jako gra, czyli granie, czyli jak wykreować jakiegoś polityka, ale to akurat było w radiu na żywo. Gościu zadzwonił. Myślę, że ten gościu, który dzwonił, to wtedy jeszcze nie wiedział, że to idzie, przynajmniej tak mi się wydaje, że to idzie że to ma być jako zrobiony dokument, jako film. Czyli sami ocencie, sami oszacujcie cynizm, uczciwość, nieuczciwość Piotra Tymochowicza. Także myślę, że na tym zakończę. A tymczasem zabaweczki chowamy do pudełka. Pozdrawiam i do następnego jakiegoś nagranka. Pa, pa.
Przepraszam, jeszcze tutaj dopowiem, bo jak kończyłam nagranie, to jeszcze sobie przypomniałam, że jeżeli potrafił się cynicznie zachować publicznie odnośnie Leppera, to to, co dalej mówi o tych ludziach, że poznał wspaniałych młodych ludzi, posłuchajmy to jeszcze, to czy nie był wtedy też cyniczny.
Natomiast przychodzi taki moment w życiu, kiedy sobie sami zadajemy pewne pytania. Ja sobie te pytania zadałem. Spotkałem wspaniałych młodych ludzi, którzy dzwonili, przychodzili do mnie i mówili, że chcą coś zrobić, chcą coś zrobić sensownego.
Bo ja mam bardzo mieszane
Wspaniałych ludzi, także to, co kto chce usłyszeć, czyli Tymochowicz mówi, tutaj szkolił ich, że się mówi ludziom to, co chcą usłyszeć. Dziewczyna jedna odważna powiedziała: nie, dziękuję. Także jest... Dobra, a teraz naprawdę <laughs> już koniec. Pa, pa.